Dzień dobry, Kamil Dziubka, zapraszam na Onet Opinie, a naszym gościem jest Włodzimierz Czarzasty, wicemarszałek Sejmu, szef Nowej Lewicy i szef frakcji SLD w tejże partii. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu. Nie pomylił się pan, wszystko dobrze.
Uff, super.
Super, super.
Bardzo się cieszę. Do tych wewnętrznych spraw Lewicy dojdziemy w naszym programie, natomiast chciałem zacząć od projektu, który Onet razem z Gazetą Wyborczą i Radiem ZET przygotowywał od kilku miesięcy. Chodzi o obsadę spółek Skarbu Państwa. Prześwietlaliśmy powiązania personalne ludzi zatrudnionych na kierowniczych stanowiskach w spółkach Skarbu Państwa z politykami obozu władzy i oto, co nam wyszło.
Z tych 5000 ludzi, którzy zasiadają w spółkach Skarbu Państwa, znaleźliśmy wszyscy wspólnie około 900 osób. To są ludzie władzy, którzy właśnie mają konkretne apanaże, a te apanaże to właśnie są pensje w spółkach Skarbu Państwa.
Panie marszałku, 900 osób, na około 5000 na kierowniczych stanowiskach w spółkach. Jeżeli chodzi o te osoby, potwierdziliśmy z pewnością, że są personalnie, rodzinnie bądź towarzysko powiązani z ludźmi obozu władzy. Czy ta skala jest dla pana szokująca, a może nie? Może już przez tyle lat Prawa i Sprawiedliwości, rządów Prawa i Sprawiedliwości pan się przyzwyczaił do tego?
<laughs> Wie pan co? Szokujące jest dla mnie co innego, bo jakby tak spróbować to systemowo określić, to przypomnę, że 6 lat temu jak PiS dochodził do władzy, to miał między innymi dwa podstawowe hasła. Jedno hasło to takie, że skala nepotyzmu w ramach Platformy Obywatelskiej jest olbrzymia. No dobra, a drugie było takie, jak my dojdziemy do władzy, to nigdy tego nepotyzmu, nigdy takich powiązań, które państwo żeście znaleźli, gratuluję roboty w ogóle olbrzymiej, w naszej partii nie będzie, tak? No i co się okazało? Okazało się, że nie minęło 6 lat. Świętej pamięci profesor Samsonowicz zwykle mawiał do mnie, panie Włodku, nie minęło 1000 lat, to minęło 6 lat I nagle cały ten proces, cały ten proceder, który zawsze jest nowotworem każdej władzy, wyszedł w sposób obrzydliwy. Czy to mnie zdziwiło? Chyba nie zdziwiło mnie to. Czy to mnie przeraża? Przeraża. Co trzeba, jakie wnioski, no właśnie, jakie wnioski na przyszłość?
A coś można z tym zrobić?
No poza opowiadaniem, że nigdy nie powinno się to zdarzyć, pewnie by trzeba było wprowadzić jakieś bardzo, bardzo transparentne sposoby powoływania i zatrudniania ludzi. Czy to się uda, proszę pana, nie wiem.
No właśnie, bo to by musiała wprowadzić jednak partia polityczna.
No i zwykle partia rządząca, bo ona zwykle ma większość w Sejmie i wprowadza ustawy. 6 lat temu na tych hasłach Platforma straciła władzę, czyli coś musiało w tym być, jeżeli ją ze względu na te hasła straciła. W tej chwili po 6 latach ten sam rak toczy PiS, który też straci.
Ale wyborców chyba to specjalnie nie rusza, muszę przyznać, bo jednak notowania Prawa i Sprawiedliwości, oczywiście one są niższe niż lata temu, ale cały czas utrzymują się na bardzo wysokim poziomie.
Wie pan, to tak nie działa. To tak działa, że są krople, które spadają i dzięki tym kroplom, między innymi dzięki tej kropli, którą wy w tej chwili w trzy redakcje żeście zrobili, to na pewno upadek i gorsze notowania dla PiSu są bliższe niż dalsze. Nagle się coś zdarza, co rusza cały ten proces upadku władzy i stracenia punktów procentowych. No, wpisujemy się w walkę ze złym systemem. Wpisujemy się, no oczywiście ja nie brałem udziału w tej akcji, ale wpisuje się jakby ta transparentność w to, żeby PiS obalić. Słusznie.
Panie marszałku, czy od wczoraj pana marzeniem jest Berlin w Warszawie? Partia SPD, Socjaldemokracja Niemiec wygrywa wybory za naszą zachodnią granicą. No, prawdopodobnie kanclerzem będzie jeden z liderów tej partii, Olaf Scholz, choć tych wariantów koalicyjnych jest więcej, no ale wszystko wskazuje na to, że rzeczywiście najważniejszym człowiekiem w niemieckiej polityce będzie socjalista. Przypomnę, że ta partia od 16 lat nie potrafiła wygrać wyborów w Niemczech. Była też skazywana właściwie na takie powolne upadanie. Jeszcze kilka miesięcy temu miała kilkanaście procent poparcia, dzisiaj ponad 25% i zwycięstwo.
Swego czasu pamiętam, jak żeśmy rozmawiali z Labour Party, też miała taki problem, że ileś tam lat nie mogła wrócić do władzy. Bardzo dobrze znam Olafa Scholza. Naprawdę bardzo dobrze, mam z nim bieżący kontakt. Notabene zajmie również stanowisko Olaf Scholz 9 października na Kongresie Lewicy.
I muszę panu powiedzieć, że no zobaczymy jeszcze, ale na pewno będzie jego głos mocno słyszany.
Będzie fizycznie w Warszawie?
Natomiast muszę panu powiedzieć, to po pierwsze się cieszę, po drugie gratuluję. Rozmawiałem z nim nie raz i tam był taki dylemat, który w Polsce akurat żeśmy minęli. Taki dylemat, czy socjaldemokracja, czyli SPD, w Polsce to jest Nowa Lewica, powinna rozmawiać z Die Linke, które wzięło tam 4, prawie 5% głosów, czy nie. W Polsce no nie ma bezpośredniego przełożenia, ale jakbyśmy mieli na warunki polskie to przekładać, to może partia Razem. No nam się udało dogadać, im się nie udało dogadać. Jakby się dogadać...
No Die Linke to jest taka partia, no tak dosyć otwarcie prokremlowska też w pewnym sensie.
Radykalna. No nie, no to nie, no prokremlowska to raczej nie. Moim zdaniem jest bardziej radykalna w poglądach. Co zresztą, znaczy tego elementu akurat prokremlowskiego, powiem szczerze, nie znam. I nie dlatego, żebym uciekał od odpowiedzi. No dobrze, ale o co mi chodzi? Nie zjednoczyli się, jakby się zjednoczyli w wyborach, to to zwycięstwo byłoby moim zdaniem o wiele mocniejsze. Nam się udało to zrobić. Czy pan wie, że pół roku temu w jednym z landów w Niemczech były wybory i SPD dostało 8%, a po pół roku w tej chwili w ramach tych wyborów w tym landzie dostało 25%. Co to znaczy? To znaczy, że jeżeli się ma program, rozsądek i jeżeli, co zresztą Olaf wczoraj mówił w swoim przemówieniu, nie wiem, czy pan zwrócił uwagę na taki element, że ten wynik dała również jedność w partii. Oni mają 400 tysięcy członków, to w ogóle na warunki polskie to w ogóle, no tak, na historia, różne rzeczy i inaczej to trochę chodzi.
No na warunki polskie to jest absolutnie nieprzeliczalne.
To daje nadzieję na to, że jeżeli jest program bardzo mocno lewicowy, jasny i konkretny i się różni od innych programów, a to na warunki polskie jakbyśmy przełożyli, to właśnie pan Donald Tusk nam zaczyna bardzo mocno pomagać, rzucając kotwicę chadecką Platformy Obywatelskiej, wspierając kler, to można wybory wygrać i trzeba walczyć.
No, mam wrażenie, że Donald Tusk nie wspiera kleru.
Tak?
Raczej dość mocno krytykuje kler.
No.
Raczej mówi o tym, żeby nie odpiłowywać katolików, natomiast jego stosunek do kleru jest dosyć krytyczny, mam wrażenie.
To myśli pan, że wsparcie, myślę, tak? No to nowość dla mnie, dlatego że myśli pan, że wspieranie bardzo mocno różnych spraw związanych z Kościołem pobuduje możliwość naprawdę zbudowania realnego państwa świeckiego? Przecież efekt jest taki, że po takich wypowiedziach kler rośnie. Dyskusje pod tytułem jaki kościół jest lepszy, łagiewnicki czy toruński, wie pan? A przecież no, a kto ją prowadził?
Myślę, że ta dyskusja jest już dawno za nami. Te podziały sprzed 15 lat są już nieaktualne.
No nie, od Płońska.
Przypominam, że kardynał Dziwisz był przedstawicielem Otwartego Kościoła jeszcze 15 lat temu.
Od Płońska wydaje mi się, że ta dyskusja na temat kotwicy chadeckiej, jeżeli chodzi o Platformę, wróciła. Ale żeby była jasność, ja ich nie atakuję. To znaczy ja tylko pokazuję, kto w Polsce jest za jasno za państwem świeckim, a kto tak nie za bardzo jasno.
To jeszcze wróćmy do Niemiec. Tak jak pan mówi, że pan wielokrotnie rozmawiał z Olafem Scholzem.
Mhm.
Czy jego stosunek do Polski będzie inny niż stosunek Angeli Merkel? Bo z tych badań też niemieckich wynika, że SPD, duża część wyborców CDU przeniosła swoje głosy na SPD właśnie dlatego, że wydaje mi się, że Olaf Scholz jest takim trochę kontynuatorem polityki Angeli Merkel
A, spory procent. No proszę pamiętać, że Olaf Scholz był szefem finansów, wicekanclerzem w ramach Wielkiej Koalicji z panią Angelą Merkel.
w ramach Wielkiej Koalicji.
W związku z tym nie spodziewam się jakichś radykalnych zmian, powiem szczerze. Zresztą nieraz żeśmy rozmawiali na temat na przykład my, Polska Socjaldemokracja z socjaldemokracją niemiecką na temat Nord Stream 2. Wiadomo, jaki my stosunek zajmowaliśmy, ten stosunek się nie podobał. Nie spodziewam się jakichś radykalnych zmian. Natomiast spodziewam się jednej rzeczy. Na pewno cała sfera socjalna i cała sfera światopoglądowa będzie bardziej eksponowana, bo to jest naprawdę taka socjaldemokracja z krwi i kości, w związku z tym to będzie i myślę eksponowane. No i myślę, że Olaf Scholz będzie się wsłuchiwał mocniej w głosy te na temat Polski, w które się wsłuchiwał przez ostatnie kilka lat.
Czyli jaki to był głos?
Na przykład będzie również się wsłuchiwał w to, co będzie mówiła polska socjaldemokracja na temat tego, co się dzieje w Polsce.
Na przykład również na temat tego, jak powinna się zmieniać polska energetyka. To się staje w Polsce takim dosyć gorącym tematem. Ceny energii rosną, a w koalicji prawdopodobnie, w koalicji, nieważne czy CDU, czy SPD będzie tworzyć rząd, na pewno będą zieloni.
Na pewno będziemy rozmawiali na ten temat również, bo to jest problem. Chyba no, cena energii też się bierze z opłat, które się płaci za dwutlenek, za historię, za tego typu rzeczy. Temat klimatu i zmian klimatu na pewno będzie bardzo mocno eksponowany, dlatego że to był temat eksponowany we wszystkich partiach niemieckich w trakcie wyborów, w Polsce zresztą też. Notabene Zieloni, którzy mieli w pewnej chwili szansę na to, żeby być nawet pierwsi, spadli dlatego również, że ten program, ten element zmiany klimatu został uznany praktycznie rzecz biorąc prawie przez wszystkie partie niemieckie jako jeden z podstawowych tematów.
Kilka miesięcy temu jeszcze tak było. To mi się wydaje, że tam były jeszcze inne przyczyny.
W Polsce będzie poza...
Liderka partii została przyłapana na plagiacie.
No tak. To te elementy osobiste zawsze są ważne, no ale te elementy, wie pan, no jeżeli ktoś, jego głównym tematem zasadniczym w 80% jest kwestia zmian klimatu i nagle takie partie jak SPD czy CDU podnoszą to również na swoich sztandarach jako, nie wiem, druga albo trzecia sprawa, no to zaczyna się ten temat dzielić na różne środowiska. W Polsce zresztą będzie podobna sytuacja, bo zarówno PSL, jak i Platforma, jak i Nowa Lewica o tym mówią bez przerwy. Gorzej jest z PiS-em, no bo tutaj jest i z Konfederacją, bo tutaj raczej PiS ma podobne stanowisko do wielu rzeczy z Konfederacją.
Panie marszałku, wróćmy rzeczywiście na ten krajowe podwórko.
No.
W weekend kongres Nowej Lewicy. Będziecie wybierali szefów w następny weekend.
Weekend następny. No.
Kongres Nowej Lewicy. Będziecie wybierać szefów frakcji, bo będą dwie frakcje, frakcja SLD, frakcja Wiosny. A czy pan już zakończył ten konflikt wewnętrzny, który był w SLD? Pan zawieszał działaczy, no Andrzej Rozenek w ogóle nie został przyjęty do Nowej Lewicy. Jest już załatwiona ta sprawa?
Nie mam, wszystkie sprawy są załatwiane wewnątrz partii, to jest jakby normalna rzecz. Proszę pana, bardzo wiele się na lewicy dzieje. Z tego są i dobre rzeczy wynikają, i złe. Zawsze każde kłótnie, które wychodzą na zewnątrz, niedobrze świadczą o formacji. To 9 października zamkniemy do końca. Efekt jest taki, jeżeli chodzi o 20 tysięcy ludzi przyjętych, którzy weszli do frakcji Sojusz Lewicy Demokratycznej, nie weszło do tej frakcji, nie ma zgody sądu na wejście 4 osób. Powtarzam, 20 tysięcy.
W tym Andrzej Rozenek to jedna z bardziej znanych, jednak popularnych postaci, przynajmniej medialnie.
No okej. No tak, ale pan Andrzej Rozenek, już tam nie wchodząc w szczegóły, jak pan pewnie wie, na prezydium naszego klubu został ukarany 9-0 naganą za to, co mówi i za to, co robi. W związku z tym ten temat już mnie...
Ale nie został wyrzucony z klubu.
Nie, ale dlaczego miałby? Myślę, że już przyszedł czas na refleksję i myślę, że zresztą nie słyszę, żeby w mediach robił to, co robi. Proszę pana, kwestia wartości.
Czy on ma szansę jeszcze zostać przyjęty do Nowej Lewicy?
Nie.
Nigdy?
Kwestia... Proszę pana, no ja mam swoje lata, każdy ma swoje lata. Ja mówię o polityce tu i teraz. Nie został...
Póki pan jest szefem, jak rozumiem, nie ma takiej szansy.
Nie, proszę pana, ale to nie chodzi o mnie jako o szefa, bo ja powtarzam jeszcze raz liczby, 20 tysięcy i 4 osoby, nie 4 tysiące osób, nie 400 osób, 4 osoby. Trzeba brać odpowiedzialność za swoje słowa. Jeżeli ktoś mówi w programie 2 tygodnie temu, że ma ciągle obawy przed tym, czy klub parlamentarny nie podpisze umowy o współpracy z PiS-em, wie pan, no trzeba brać odpowiedzialność za swoje słowa i tyle. Ale ja panu powiem, o co ten spór cały był, bo to jest spór o najwyższe wartości. To jest spór o to, czy się dotrzymuje słowa partnerowi, w tym momencie Wiośnie, bo w momencie, kiedy pan Robert Biedroń rozwiązał swoją partię i przyniósł wszystkich członków swojej partii do nas, prosząc, żeby zostali przyjęci, rozgorzała dyskusja, czy to robić, czy nie. 2 lata temu żeśmy się umawiali co do określonych zasad i wiemy, jak te zasady wyglądały. Gdyby ten spór inaczej się skończył, rozpadłby się klub.
Na dwa kluby, czyli SLD Wiosnę i na koło Partii Razem. Rozpadła również by się możliwość stworzenia jednej listy w wyborach. Wie pan, każdy przewodniczący partii musi brać odpowiedzialność za swoje czasy. Ja za nie biorę, nawet jak dostaję po głowie. Zdarzało się w historii lewicy, bo to jest ciekawe, dwa razy taka sytuacja się zdarzyła. Kłótni po 2 latach. Pan Leszek Miller po 2 latach stracił władzę. Jak pan pamięta, pan Borowski wyprowadził połowę klubu i lewica już potem straciła władzę, nie doszła nigdy do władzy. I za czasów pana Wojciecha Olejniczaka rozpadł się po 2 latach LIT. 2 lata minęły w Sejmie. Za tych czasów, które są w tej chwili tych trzech partii, czyli Razem, Wiosny i Sojuszu Lewicy Demokratycznej, nic się nie rozpadło, klub działa prężnie, a w imię zasad również będzie ten.
A to zupełnie na koniec, czy pan ma przekonanie, że pan rzeczywiście wygra te wybory na szefa frakcji?
Proszę pana, ale na czym polega demokracja, żeby w tej demokracji raz na kilka lat, jak się kończy kadencja, stawać do wyborów i albo się je wygrywa, albo się przegrywa.
Ale też no, umiejętnością lidera jest to, że liczy wcześniej jednak głosy.
Na kongresie, proszę pana, jest 1700 osób.
I ma pan policzone te głosy?
Proszę pana, 1700 osób. Ja panu powiem, zawieszałem między innymi dlatego, że sprawy wewnętrzne partii były wynoszone na zewnątrz do mediów. 9 października zapraszam pana również serdecznie na kongres. Będą wybory, potem będzie ogłoszenie wyników wyborów. Zobaczymy, jak będzie.
Włodzimierz Czarzasty był gościem Onet Opinie. Panie marszałku, bardzo dziękuję.
Dziękuję państwu, dziękuję panu serdecznie.
I ja również dziękuję państwu. Do zobaczenia.